Dzień dobry, mam na imię Marta, pracuję w Centrum Nauki Kopernik w dziale wystaw. Dziś chciałabym opowiedzieć trochę o historii. Zacznę od tego, skąd się wzięło słowo wirus. Wirus jest słowem z łaciny, które oznacza truciznę albo jad. Od dawna było wiadomo, że są takie choroby, które dziś powiedzielibyśmy są zakaźne. To znaczy, że chorzy mają w sobie jakiś jad, jakąś truciznę, którą mogą przekazać innym i ona powoduje, że oni chorują. Bardzo długo ludzie nie wiedzieli, że stoją za tym mikroorganizmy. Wielki postęp zawdzięczamy skonstruowanym w 1676 roku przez Antoniego van Leeuwenhoeka pierwszego mikroskopu. Mikroskop pozwolił zobaczyć rzeczy, których nie widać gołym okiem, między innymi to, że organizmy składają się z komórek i to właśnie van Leeuwenhoek zobaczył pierwszy raz bakterie, odkrył bakterie. W dalszej historii przeskoczymy prawie 200 lat do badań prowadzonych przez Ludwika Pasteura. To Pasteur twierdził, że każda choroba zakaźna jest powodowana przez jakieś zarazki, coś bardzo małego, niewidocznego przez bakterie i trzeba je po prostu badać. Najważniejszy jednak w dzisiejszej opowieści jest jego asystent, asystent Pasteura, Chamberlain, który skonstruował filtr. Filtr ceramiczny, który okazał się bardzo ważny dla dalszych badań. Filtr skonstruowany przez Chamberlaina, jak dziś wiemy, miał pory, czyli otwory, przez które przechodził płyn, o średnicy 0,2 mikrometra. Mikrometr to 1 tysięczna milimetra, więc naprawdę były to bardzo niewielkie otwory. Okazało się, że na tym filtrze zatrzymują się bakterie. W związku z tym filtr był używany do oczyszczania wody przy robieniu eksperymentów w laboratorium Pasteura. Później był szeroko stosowany w wielu, wielu laboratoriach, a nawet w domach do oczyszczania wody. Okazało się jednak, że część czynników chorobotwórczych przechodzi przez filtr, a część pozostaje. Zaczęto je nazywać wirusami przesączalnymi, te, które przechodziły przez filtr, a inne były bakteriami. Pasteur uważał, że to, co przechodzi przez te maleńkie otwory w filtrze, to są bardzo małe bakterie, których nie widać pod mikroskopem. Znowu trzeba było bardzo długo czekać, żeby sprawdzić, Czy jest to prawda? Najważniejszym momentem dla naszej opowieści było skonstruowanie nowego narzędzia, mikroskopu elektronowego. Zrobił to niemiecki naukowiec Ernst Ruska razem z inżynierem Maxem Knollem. Stało się to w 1931 roku. Ernst miał brata Helmuta, który był zainteresowany badaniami biologicznymi, a szczególnie właśnie mikroorganizmami. I on zrobił całą serię zdjęć mikroorganizmów. Między innymi dzięki jego pracy powstały pierwsze zdjęcia wirusów. W 1939 świat naukowy był zelektryzowany wiadomością, że wirusy to nie jest płyn, to nie jest ciecz, tylko to są cząstki. To zdjęcie dzisiaj nie robi na nas wielkiego wrażenia, <laughs> ponieważ widać właściwie, szczególnie dla laika, takie po prostu kropki. Widać jednak, że są to cząstki. To zdjęcie było opublikowane w 1940 roku, mimo szalejącej wojny, było przekazywane w świecie naukowym. Zdjęcie, które teraz oglądamy, jest robione już niedawno i tu widać sporo szczegółów. Widać komórkę, powierzchnię komórki i do niej przyczepione na jej powierzchni wirusy. Ta komórka to dobrze znana naukowcom, ale również nam <laughs> z praktyki, to znaczy bakterii Escherichia coli, to jest nasza bakteria jelitowa, ale używana przez naukowców od dawna jako tak zwany organizm modelowy. Okazało się, że ta bakteria sama ma bardzo wiele wirusów, które ją atakują i takie wirusy nazywa się bakteriofagami, od dosłownie pożeraczy bakterii. Te wirusy są absolutnie przepiękne i mają dość szczególną budowę. Widać tutaj na tym zdjęciu, że mają taką część, która nazywa się główka oraz bardzo cienką, tutaj widać też niteczkę i ta niteczka to jest wirusowy ogonek. W tej chwili wiadomo bardzo dużo już o tym, jak zbudowane są bakteriofagi i jaki jest mechanizm dostawania się do środka, do komórki bakteryjnej. Na zdjęciu, które widzieliście przed chwilą, widać było wirusa bakterii Escherichia coli T4. On ma tak długi ten ogonek. To jest opakowanie Kapsyd, tu właśnie znajduje się materiał genetyczny. Ten ogonek jest tak naprawdę kurczliwym, elementem kurczliwym, kurczy się, a w środku jest rurką. W ten sposób materiał genetyczny wirusa może dostać się do środka, do komórki. Cała reszta zostaje na zewnątrz. No, jeszcze potrzebne tutaj jest taka podstawka, która ważna jest do osiąścia na powierzchni komórki oraz właśnie te włókna, które pomagają wirusowi odnaleźć na powierzchni komórki odpowiednie białko, odpowiedni receptor, czyli rozpoznać, że to jest dobra do inwazji komórka, a później wirus się stabilizuje i kurczy mu się ogonek. Ta zewnętrzna warstwa białek skraca się, a w powierzchni komórki wbija się coś prawie jak igła. To jest taki ostro zakończony fragment białkowy, który na początku natrawia ścianę komórkową, a później przebija błonę komórkową. Wtedy odpada i zostaje już sama rurka. Przez tą rurkę materiał genetyczny wirusa przedostaje się do środka komórki. To wystarczy, żeby wirus w środku namnażał się. Dzieje się to błyskawicznie. Już od momentu wstrzyknięcia DNA w Escherichia coli po 12 minutach komórka jest pełna nowych wirusów. Ze zdjęć tych historycznych wynika i z wyliczeń, że pierwszy wirus, który został uwieczniony, to wirus T7. On ma podobną budowę, choć ma dużo krótszy ten kurczący się ogonek. Tak naprawdę część tego ogonka jest ukryta w środku w kapsydzie. Istnieją teraz przepiękne zdjęcia tego, a nawet filmy, i jak bakteriofag osiada na powierzchni komórki i używa tych włókienek do tego, żeby poszukiwać dobrego miejsca. Materiał genetyczny w przypadku tego wirusa DNA również podobnie jak przy wirusie T4, po wbiciu, przebiciu się przez ścianę i błonę komórkową zostaje wpuszczony do środka komórki i dalej służy za wzorzec, za podstawę do produkcji nowych wirusów. Te formy są przepiękne, namawiam Was do obejrzenia zarówno modeli, jak i obrazów z mikroskopu, jak wyglądają wirusy w ogóle, a szczególnie te właśnie bakteriofagi. Mnie to przypomina trochę lądownik księżycowy. No działanie w sumie jak żądło, jak strzykawka.
To jest tylko tak naprawdę trochę białka i kwas nukleinowy. To, że tak się dzieje, mnie niezmiennie fascynuje. Dziękuję. Gdybyście mieli pomysły na jakieś tematy, co Was szczególnie zainteresowało, a może coś nowego, to ja chętnie zbieram propozycje.